Cześć kochani, witajcie na kanale, a w dzisiejszym odcinku wybierzemy się na wieś i poznamy cudowną świnkę Piggly. To nie będzie zwykłe zapoznanie się ze świnką, ponieważ jest to świnka interaktywna, która będzie wydawała dźwięki, będzie jadła, słuchajcie, będzie oddawała różne odgłosy, będzie też tańczyła, a na samym końcu dzisiejszego odcinka wybiorę się z nią na spacer. Jeśli lubicie zwierzaki, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, a być może jest tu ktoś, kto mieszka na co dzień na wsi i ma takie świnki koło swojego domu. Koniecznie dajcie znać, a ja zabieram się za prezentację. Poznajcie naszą cudowną świnkę Piggly z bliska. Szkoda, że nie możecie tego poczuć. Ma taką mięciutką i delikatną skórkę, która naprawdę przypomina prawdziwą, ale najbardziej urzekają mnie te rozciągliwe elementy, czyli uszy, słuchajcie, nosek, który można zgniatać, no i oczywiście jak na świnkę przystało, ten fajny zakręcony ogonek z tyłu. Jak widzicie, nasza świnka ma też ubraną obrożę, czyli jest już przygotowana na spacerek z nami. Można powiedzieć, że to jest taka miejska świnka, słuchajcie, skoro jest już przygotowana. A teraz zobaczcie na te urocze szkitki, które się ruszają wszystkie. Także za chwileczkę też będziecie mogli zobaczyć, jak to się odbywa w rytm muzyki. Wystarczy tylko, słuchajcie, przełączyć tryb. I zobaczcie, nasza świnka już się z wami przywitała, bo właśnie zachrumkała. Zobaczcie, wystarczy pogłaskać naszą świnkę i ona zaczyna reagować, a teraz ode mnie ucieka. Chodź tu, chodź tu. Cześć! Przywitała się ze mną, słyszeliście? Zobaczcie, wystarczy się tylko zbliżyć do naszej świnki, przytulić ją i pogłaskać, albo na przykład zrobić noski, noski, żeby się do nas odezwała. Zobaczcie, jak cudownie chrumka. Chyba mnie wącha. Uuu! A teraz spróbujemy jeszcze raz noski, noski, żeby nasza świnka nam nie uciekła. Tirit! Halo! Nie reaguje! O matko, chyba się na mnie obraziła. Uuu, co to było? Chyba świnka chce do was przyjść i was powąchać.
Zobaczcie, wystarczy delikatnie pogłaskać naszą świnkę po pupie, żeby zaczęła puszczać super muzykę i przebierać tymi swoimi malutkimi witkami. Zobaczcie, uuu, a gdzie ty chcesz uciekać teraz? Halo, halo, miałaś nam zatańczyć. Widzicie, jaka jest zadowolona? Do tego zestawu była dołączona jeszcze buteleczka różowiutka, która idealnie pasuje do naszej świnki, a nawet do tych serduszek, które znajdziemy na jej tylnej części ciała. I słuchajcie, oczywiście nasza świnka jak chrumka, to znaczy, że jest głodna, więc czas ją, słuchajcie, nakarmić. Zobaczymy, jak zareaguje. O, ona już chyba, słuchajcie, wyczuła tą butelkę z daleka. Jezu, jaka musiała być głodna, widzicie to? Aż sobie bekła. Zobaczcie, jak jej się nosek rusza, jak wcina. Nasza świnka oddaje przeróżne, też i ludzkie odgłosy w momencie, kiedy się naje, także naprawdę zabawa nią jest świetna, ale ja już bardzo bym chciała wybrać się z nią na spacer. Bo... Oczywiście, żeby nasza świnka nie latała po dworzu samopas, musimy ją zapiąć, żeby nam nie uciekła. Była też dołączona do zestawu taka wstążka, która pełni rolę smyczki, którą wystarczy przypiąć właśnie w to miejsce, żeby nasza świnka była bezpieczna. To co? Wybieramy się na spacer! Hello dzieciaki! Witajcie w parku! Ale gdzie jest moja świnka? Jak to gdzie? Jest tutaj razem ze mną i czeka na super spacer w tym przepięknym jesiennym klimacie. Rozejrzyjcie się dookoła i zobaczcie, jak tu jest pięknie! Moja świnka jest zachwycona tym spacerem w parku. Widzieliście, jak fajnie hasała sobie przez liście, była bardzo zadowolona. Teraz sprawdzimy, jak sobie dalej radzi. Oczywiście w muzycznym klimacie z jej ulubioną piosenką.
Gdzie jest moja świnka? Wypadła mi smycz z ręki. Ja, ja byłam tak zachwycona urokami tej jesieni, że ona mi gdzieś uciekła. Może wy mi pomożecie ją znaleźć? Jestem załamana. Tak się zmachałam, słuchajcie. A nadal nie widzę mojej świnki. Ona nie mogła mi uciec, bo ja będę za nią płakać.
Ile liści.
Jest smycz! Świnko! Gdzieś ty się schowała? Zobaczcie, jaka brudna! Uciekaj mi już więcej, bo naprawdę będę za tobą bardzo tęsknić. Przecież jest ci ze mną bardzo dobrze, prawda? Oj, potwierdziła. To już koniec, wracamy do domu, bardzo zmarzłyśmy, także pamiętajcie, żeby się cieplutko ubrać. Oczywiście chciałam Wam też powiedzieć, że ten cudowny spacer ze świnką znajdziecie też na kanałach u Sylwii, czyli Sylwia Testuje, i u Moni, czyli na kanale Crazy Monia. Serdecznie razem z moją Piggly Was zapraszamy.
Co kochani, jak Wam się podobało? Na spacerze było mnóstwo zabawy. Nasza świnka się wychrumkała, była naprawdę bardzo zadowolona. Jeśli zestaw Wam się podobał, to koniecznie zostawcie kciuka w górę dla naszej uroczej świnki Piggly. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam i oczywiście zapraszam już jutro na kolejny odcinek. Pa, pa!